Dzisiaj jesteśmy na sportowo w gminie Pruszcz. Zobaczcie, co dzieje się za moimi plecami. Ci sportowcy, wytrwali sportowcy przygotowują się do dzisiejszego meczu. Zobaczcie sami.
Agnieszka.
Natalia.
Sylwia. Kasia.
I co wy tutaj robicie u siebie w gminie Pruszcz?
Obecnie trenujemy piłkę, a poza tym spędzamy tutaj też miło czas, ale to już zależy w sumie od indywidualnych upodobań.
Jak wygląda sytuacja z waszymi treningami? Czy trenujecie troszeczkę lżej od mężczyzn?
Nie, myślę, że tak samo ogólnie. Dajemy z siebie 100%.
A jak wyglądają wasze treningi? Opiszcie swoje treningi. Od czego zaczynacie dzień treningowy?
Nie. No, dzień treningowy zaczynamy, jak wiadomo, od rozgrzewki, która tam trwa z 20 do pół godziny.
I co na tej rozgrzewce robicie?
Ogólnie no tak, część taka ogólna, rozwojowa, zaczynamy od góry, no i kończymy na rozciąganiu.
Skąd wziął się pomysł na to, żeby grać w piłkę?
Nie wiem.
Nie wiesz, dlaczego grasz?
No właśnie nie wiem. Znaczy ja osobiście wiem, bo to jest moja pasja, tak?
O właśnie, to jest pasja i słuszne słowo, czyli wzięło się to z pasji. Wewnątrz gdzieś czułaś, że powinnaś grać w piłkę. Jak patrzą na to twoi znajomi?
Myślę, że podziwiają, bo jednak dziewczyna grająca w piłkę to teraz w sumie rzadkość, bo to jednak, jak to wszyscy mówią, męska dyscyplina. Dlatego podziwiają i pewnie się też cieszą z tego, no bo jednak nam dobrze idzie.
Dzisiaj dzień szczególny, ponieważ promujemy gminę Pruszcz, mówimy o tym, co tutaj jest fajnego, co tutaj jest dobrego, dlaczego warto być tutaj, no ale też co dzisiaj się dzieje tak naprawdę dla naszych mieszkańców Pruszcza.
Estradzie i tam dziewczyny w pięknych takich zielonych, no mam nadzieję, że to zielony kolor, ja nie mam problemu z kolorami. W takich no takich zielonych, zielonkawych tam takich, prawdaż, sukienkach też czekają na wszystkie dzieci.
Szanowni Państwo, gmina Pruszcz to jedna z największych gmin spośród 11 gmin powiatu świeckiego.
Zapraszamy bardzo serdecznie. A teraz, moi drodzy, ekipa, która przyjechała do nas z Bydgoszczy, aczkolwiek składa się z muzyków, którzy pochodzą z różnych miejscowości nieopodal Bydgoszczy.
Chcemy, żeby wypromować gminę, dbać o jej wizerunek na zewnątrz.
Także zespół nazywa się Ameis.
To właśnie też promujemy poprzez organizowanie takich imprez jak Dni Gminy Pruszcz.
W skład tego zespołu, mam nadzieję, że dobrze go tutaj w ogóle przeczytałem.
Dni Gminy Pruszcz to coroczne, są corocznie.
Do zespołu wchodzi Adam Mikołajczak, który będzie dla Państwa śpiewał, Mateusz Miłkowski, gitara basowa, Piotr Świątek, gitara rytmiczna, Amadeusz Leszczyński, gdzieś grają.
Kiedyś były w dniach majowych, początek maja, dzisiaj żeśmy przenieśli to na tak jakby środek czerwca. Ma to wszystko służyć integracji, pokazania naszych możliwości i potencjału z dzieci, szkół, różnych stowarzyszeń, żeby miały szansę pokazać się na scenie wśród społeczności lokalnej.
Dziewczyny tutaj już, no widzę. Dziewczyny specjalnie przyjechały tutaj z Bydgoszczy na ich koncert, proszę Państwa. Pociągiem czy PKS-em? Nie, są tutaj pewnie tutaj, że tak powiem, z okolic. I teraz, moi drodzy, uwaga, uwaga, panowie wykonają 4 utwory.
To spowoduje, że czują się bardziej docenieni, zmotywowani do dalszych działań.
Będą to Piosenki Sweet Home Alabama, Włosy, Smoke i Are You Gonna Be My Girl.
Czyli dla najmłodszych gmina Pruszcz organizuje występy, możliwości spełniania ich talentów, doświadczeń i tak dalej, ale również oczywiście integracja, o której Pan wspomniał i co bardzo ważne, co za tym idzie, inwestycje, jakie powstały w przeciągu ostatniego roku.
Taka ładna piosenka. To co, powitajmy ich gorącymi brawami, moi drodzy. Oj, coś mi się wydaje, że dadzą ognia. Dobrze, lekka próba, proszę Państwa, a po nich, po tych czterech piosenkach, na tej estradzie pojawią się karatecy, drodzy Państwo.
No, gmina Pruszcz ma swój potencjał. Powiem, szanowni państwo, że już jak rozpocząłem urzędowanie, żeśmy ustalili taki plan budowy dróg, rozwoju gminy.
To dopiero będzie historia.
Mamy strategię rozwoju do 2022 roku. I już w tym roku zaczęliśmy realizację, wybudowaliśmy drogi, budujemy na bieżąco ze środków też i unijnych, pozyskujemy te środki. Także widać jakby namacalnie z autopsji, że to mamy. Mamy w planie bardzo dużą inwestycję w przyszłoroczną, to jest inwestycja w granicach 6-6,5 miliona, czyli budowa hali widowiskowo-sportowej. Dla budżetu jest to niewątpliwie duże też i obciążenie, a dla nas duże wyzwanie, ponieważ ma to nam, jak to mówią, biednych nie stać na wybudowanie byle czego. Musimy wybudować obiekt bardzo wielofunkcyjny. Spełniał będzie nie tylko jakby kryteria ośrodka kultury, takiego, gdzie możemy się pokazać, być, bawić się, a obiekt ma być jeden z ładniejszych w powiecie świeckim, a może i w całym województwie.
A proszę powiedzieć, jakie atrakcje dzisiaj szczególnie czekają mieszkańców Pruszcza?
No, generalnie chciałem dzisiaj, żeby coś było innego niż dotychczas i udało się gdzieś zamówić taki balon. Będzie duży balon, taki, że tak powiem, z możliwością przelotu. Będzie można wsiąść, można się zobaczyć gminę Pruszcz jakby z lotu ptaka. Wszystko oczywiście zależy od pogody i od tego wiatru, bo ta pogoda to tutaj ten wiatr jakby główną rolę gra. Mam nadzieję, że się spełni. Oprócz tego oczywiście wszystkie pokazy, występy zespołów naszych, takich gminnych, ale też i zaproszonych, taki gwóźdź programu, czyli zespół Papa D. Jest to zespół raczej znany może z lat mojej młodości, ale gra taką dyskotekową, przyjazną muzykę taneczną. Służy to pewnie takiej typowo zabawie. I myślę, że to też będzie fajna atrakcja.
Pana plan na najbliższy rok dla rozwoju gminy Pruszcz. Można zdradzić, czy nie można?
Można zdradzić, tak jak powiedziałem, inwestycje, inwestycje, jeszcze raz inwestycje. Przede wszystkim gospodarka, współpraca z przedsiębiorcami lokalnymi. Dla mnie to jest ważne, jako były przedsiębiorca wiem, jak dużo znaczy dobra współpraca i budowanie takiej zgody. Myślę, że te plany, które mamy, i tutaj GS Pruszcz, który z nami bardzo fajnie współpracuje, czy Bank Spółdzielczy, którzy są też patronem takim naszym, nawet dzisiaj przy takich dniach, to ma procentować na przyszłość. I wszystko, co zbudujemy, zapromujemy, myślę, że służy każdemu z nas, mieszkańcowi gminy. To, co powiedziałem, przyszły rok to drogi, budowa dalej dróg, budowa hali widowiskowo-sportowej. W tym roku chcemy jeszcze dobudować do szkoły aulę, taką, żeby te dzieci miały gdzieś Możliwość się spotkania, takie świetlice, gdzie powstają, fundusz sołecki, żeśmy inaczej podzielili. Wszystko służyć ma rozwojowi gminy.
Dzisiaj dni Pruszcza. Jak oczami dyrektora widzimy dzisiaj te dni?
Bardzo dobrze. <laughs>
Co się takiego dzieje?
Będzie szereg imprez, występów, koncertów, pokazów. Będziemy się dobrze bawić. Pogoda nam sprzyja, także myślę, że będzie ok.
Gminna Biblioteka Publiczna kiedyś miała troszeczkę inne miejsce, inną lokalizację, inny budynek. Zmieniła się na przestrzeni ostatniego roku. Czy jesteście zadowoleni z tej zmiany?
Oj tak, nowa biblioteka, nowe wyzwanie. Dostaliśmy większe pomieszczenie, także większe spektrum działania mamy. Rozszerzamy naszą ofertę zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Bardzo komunikatywna pani dyrektor w tej bibliotece. Dlaczego warto odwiedzać bibliotekę i jak zachęcać tych najmłodszych, żeby czytali książki, a nie tylko grali na tablecie czy w komputerze?
Proszę pana, kultura przede wszystkim zależy od nas i mi się wydaje, że jaką wyznaczymy kulturę, takie nam społeczeństwo będzie rosło, tak? Czyli zaczynamy od najmłodszych i kończymy na trochę starszych.
<laughs> Czyli zaczynamy od najmłodszych, kończymy na trochę starszych, aby ci ludzie właśnie odwiedzali bibliotekę i często korzystali z różnych książek, bo rozwój, edukacja sprzyja, ale biblioteka to nie tylko edukacja, to również miejsce spotkań, o którym mogliśmy się dzisiaj przekonać. Podsłyszałem i również zauważyłem, że działa tam punkt obsługi prawnej. O co tutaj chodzi?
Tak. Serdecznie zapraszamy wszystkich do korzystania z naszego punktu obsługi prawnej. Jest to projekt z powiatu świeckiego, dofinansowany z powiatu świeckiego.
Jakie to są porady?
Z prawa rodzinnego, testamenty, spadki.
Okej, a proszę powiedzieć, jakie plany na przyszłość ma dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej, właśnie jeżeli chodzi o miejsce biblioteki? Czy może zdradzić?
Przede wszystkim ta biblioteka jest dla nas i przede wszystkim ta biblioteka ma żyć. Także planów jako takich nie będę za dużo zdradzać, wszystko się okaże.
Jesteście otwarci na pomysły okolicznych mieszkańców co do użyczania tej biblioteki i korzystania z niej na różne potrzeby?
Ależ oczywiście możemy nawet udostępnić salę audiowizualną firmom zewnętrznym na różnego rodzaju szkolenia.
Jako firma Rosmedia wraz z gminą Pruszcz mamy przyjemność realizować dla Państwa gminny flash, którego premierę już zobaczyliście w piątek i którego odcinki będą pojawiały się w piątek. Będziecie mogli zobaczyć m.in. to, co się dzieje w Pruszczu, ale o tym szerzej powie już pan wójt. Natomiast dzisiaj również odbyła się specjalna produkcja spotu, który będzie promował gminę Pruszcz wraz z naszą medialną rodziną, którą bardzo serdecznie zapraszam. Przepiękne, wspaniałe osoby energetyczne. Mama Agnieszka, tata Sławek i ich rodzina, dzieci.
No wspaniale jest. Cieszę się, że nie ma deszczu, to przede wszystkim. Wspaniałe występy, no i nasza cudowna orkiestra, która tak zawsze reprezentuje Pruszcz.
Śledzi pani losy orkiestry?
O tak, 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 bo bardzo się cieszymy, naprawdę bardzo się cieszymy, że mamy taką orkiestrę.
A z czego się pani jeszcze cieszy, co tutaj jest?
No wspaniale, no wspaniałe występy były, przede wszystkim młodzież, która się angażuje, co naprawdę jest rzadkością, powiem szczerze.
Jako Stowarzyszenie Broni Czarnoprochowej po prostu staramy się pomóc też gminie, skoro oni nam pomagają, no i po prostu reprezentujemy broń czarnoprochową od 2002 roku. Wtedy żeśmy legalnie zostali zarejestrowani jako stowarzyszenie. Nasze stowarzyszenie w tej chwili gdzieś sięga około 25 członków. Sympatyków mamy więcej. Stowarzyszenie też pomaga bitwę pod Grunwaldem, w którym stowarzyszenie uczestniczy jako sponsor.
Hukami chcecie nas wygonić stąd, czy jak?
Nie hukami wygonić, tylko hukami zachęcić do ponownego odwiedzania gminy Pruszcz.
Przygotowaliśmy stoisko z kredytami, z ulotkami, z lokatami. Dodatkowo mamy losy darmowe. Zachęcamy wszystkich do podejścia do stoiska i do losowania.
W tym roku pracujemy nad wizerunkiem i nad przekazem informacji. Staramy się dotrzeć do mieszkańców, ale też do osób z zewnątrz, tak żeby pokazać gminę od strony i turystycznej, aby pokazać gminę jako miejsce, w którym fajnie można sobie mieszkać. Natomiast skupiamy się też na tym, aby nasi mieszkańcy otrzymywali jak najwięcej takiej rzetelnej, fajnej informacji na temat tego, co się u nas dzieje. Jeżeli chodzi o samorząd, czyli inwestycje, plany, o tym bardzo często tutaj pan wójt mówi. Czasami To aż tak do znudzenia, można powiedzieć.
Tak często wspomina o tym, że chce, aby ludzie kupowali tutaj działki, tutaj płacili podatki, a pracowali gdzie indziej, ponieważ chce, aby tutaj jak najwięcej osób mieszkało.
Tak, myślę, że nasza miejscowość, gmina, bo to nie tylko Pruszcz i Serock, ale też te mniejsze miejscowości położone wokół Pruszcza, mają dobry potencjał, aby sobie spokojnie mieszkać niedaleko miasta, bo naprawdę dojazd jest dobry.
Dzisiaj oczywiście dni Pruszcza, podczas których odbywa się właśnie festyn. Realizacja przez dział promocji również trwa za pośrednictwem właśnie tego, co się teraz dzieje. No i też oczywiście promocja w różnym wydaniu, bo wiem, że występujesz w gminnym Fleszu.
Tak, to jest nasz nowy pomysł na to, aby dotrzeć z informacją do mieszkańców, aby pokazać, że coś się dzieje. Także w zeszłym tygodniu było pierwsze wydanie Flesza i teraz co tydzień będzie ukazywał się taki skrót filmowy o wydarzeniach, ale też zapowiadający kolejne wydarzenia, które nastąpią w najbliższym czasie.
Dość kreatywna dziedzina, która pomaga jakby promować miasto. Jak myślisz, czy warto zachęcać pracowników i mieszkańców do promocji w takiej formie multimedialnej, jakim jest kamera i oczywiście umieszczanie tego typu filmów na YouTubie?
Dziękujemy bardzo, gorące brawa. Agnieszka Barszcz, moi drodzy. Agnieszka Barszcz na co dzień, proszę Państwa, jest wokalistka Akademii Piosenki Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Pruszczu, uczennicą Andrzeja Żółkosza, który już się, proszę Państwa, pojawił.
Myślę, że coraz więcej osób, zwłaszcza młodych, ale też z tego starszego pokolenia, zaczyna korzystać właśnie z internetu.
Myślę, że jest to dobry znak, że lada moment, proszę Państwa, na tej estradzie pojawi się prowadzony przez niego chór gospel.
I tutaj myślimy, że najszybciej i najłatwiej właśnie dotrzemy w ten sposób. Także od jakiegoś czasu już nosimy w sobie pewne pomysły i ten gminny flash pomoże je po prostu realizować.
Ale przedtem jeszcze, drodzy Państwo, poprośmy tutaj do nas na estradę naszych gości z Karolewa.
Nie tylko nam, pracownikom urzędu, ale też ludziom działających w stowarzyszeniach, bo mamy bardzo silną taką grupę liderów.
Poprosimy Państwa do nas. Spójrzcie Państwo na te piękne stroje. Prosimy, z tego co wiem, no nie wiem, czy przypadkiem nie przed estradę prosimy Państwa.
Mamy też sołectwa, które angażują się z roku na rok coraz bardziej.
Tym razem, proszę Państwa, trzy układy.
Tym bardziej właśnie, że wchodzi fundusz sołecki, wszedł jakiś czas temu i jest bardzo fajnie wykorzystywany właśnie na ożywienie tego życia na wsi.
Prosimy bardzo serdecznie. Gorące brawa dla zespołu folklorystycznego Karolaki. Prowadzi pan Waldemar Woźniak.
Dni Pruszcza, a w tle słychać bardzo ekscytującą muzykę, ale tak naprawdę dzisiaj się dzieje dość dużo. Dlaczego warto dzisiaj brać udział w Dniach Pruszcza?
No myślę, że chociażby dlatego, że jest bardzo ciekawy program i bardzo wiele osób tutaj zaangażowało się w organizację tych dni. Szczególnie tutaj ukłony w kierunku Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, który rzeczywiście, jak widać, stanął na wysokości zadania i organizacyjnie zostało to zrobione perfekcyjnie.
Również Pruszcz to nie tylko promocja która teraz będzie bardzo widoczna, jeżeli chodzi o gminny flash, który pojawiać się będzie co tydzień w piątek i będzie mówił o tym, co się dzieje w Pruszczu, tak żeby mieszkańcy byli poinformowani. No i przede wszystkim wpływać to będzie na promocję tego miejsca, bo w tym mieście też warto inwestować. Wiem też, że dużo inwestycji powstaje. Co to takiego?
To znaczy z inwestycji, które są w tej chwili realizowane, to przede wszystkim inwestycje drogowe. I oprócz tego też w najbliższych planach jest budowa hali sportowej, która jest dla mieszkańców Pruszcza, szczególnie dla młodzieży i dzieci bardzo potrzebna, ponieważ bardzo duża szkoła w Pruszczu nie ma hali sportowej. I
Wiem, że taka hala też ma być budowana, tak?
tak. Dlatego to jest właśnie jedna z inwestycji na najbliższe lata. Oprócz tego też inwestycje powiatowe, które bezpośrednio dotkną gminy Pruszcz. Będzie to budowa drogi z Brachlin Tleń, która no też tutaj jakby jest główną arterią przez naszą gminę.